Witajcie moi drodzy, z tej strony OltiX, a to jest kolejny odcinek Cossacks Back to War, czyli powrót na wojnę, tak, tak. I zawsze to samo, zawsze tak samo się witam. Zawsze tak samo. I kontynuujemy naszą rozgrywkę oczywiście. I cóż chciałbym w tym odcinku zwrócić uwagę. Po pierwsze, nasza ciężka sytuacja. Od południa nas atakują, od wschodu, od zachodu, od wybrzeży w zasadzie nas atakują, od strony morza. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie lądowe, uważam, że jesteśmy potęgą. Jesteśmy potęgą, ponieważ jesteśmy w stanie sobie poradzić mimo wszystko. Chociaż zaczynają się powoli problemy, ponieważ jeżeli cały czas coś tam innego ulepszamy i tak dalej, próbujemy cały czas rozwój jakiś, to nie ma szans, żeby ogarnąć to. No widzicie, fregaty XVII-wieczne, po prostu to jest efekt kuli śnieżnej, to jest efekt kuli śnieżnej, czyli mimo że my tam próbujemy jakoś sobie dawać radę, to nie potrafimy. Tutaj atakują już nas, tutaj już właśnie wchodzą nam do miasta, jeżeli chodzi o armię białe oraz fioletowe. Chciałem zauważyć właśnie coś takiego jak... Kurczę, ja tak samo mówiłem na maturze. Serio, teraz właśnie skumałem to. Chciałbym zauważyć to, że efekt kuli śnieżnej no polega na tym, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Polega na tym, że jeżeli stoczymy małą kuleczkę, to ona będzie się toczyła, toczyła, toczyła i za jakimiś tam działaniami, za jakimiś tam naszymi decyzjami, to będzie coraz gorzej mimo wszystko, jeżeli gościu ogarnie, o co chodzi. Jeżeli chodzi o wodę, całkowicie ta dominacja ze strony przeciwników. Nie jesteśmy w stanie w ogóle odpowiadać, nie jesteśmy w stanie w ogóle jakkolwiek reagować na to. Według mnie powinno już być po nas bardzo dawno temu. Mimo wszystko jakoś tam próbujemy się odbijać się od dna. Jeżeli chodzi o walkę gospodarczą, no to cały czas o to walczę. Cały czas walczę o gospodarkę, cały czas walczę o to, żeby mieć to pożywienie, żeby mieć jakikolwiek surowiec, który mógłbym wymieniać właśnie na złoto, a w efekcie właśnie na jakieś ulepszenia, coś takiego. I cały czas próbuję maksymalizować moich pikinierów, którzy niedługo powinni być kimś lepszym. A w sumie to za jakąś chwilę. Ze sznurkami widzę, że sobie komputer nie radzi, ale wydaje mi się, że po prostu ze względu na to, że jest kolejny aspekt, taki jak woda w tym przypadku, że jest kolejny aspekt, który musi ogarnąć komputer, to przez to sobie po prostu nie radzi z wojskami lądowymi, ponieważ skupia uwagę na Na armii, na statkach, tak? Nad jednostkami wodnymi. Chociaż to też tak nie do końca działa, ponieważ widzimy dokładnie, że te jednostki nadal są XVII-wieczne, że mimo, że jest godzina gry za nami, to nadal jakoś specjalnie nas nie dominuje, gdzie w tym momencie nadal jest sytuacja 3 na 1, bo udało nam się całkowicie rozwalić czarnego, tak mi się przynajmniej wydaje, jeżeli pamiętam. No i pikinierzy XVIII-wieczni, którzy robią robotę sami z siebie i którzy pokazują swoją potęgę, ponieważ są już prawdopodobnie na max levelu, chociaż prawie nie, jeszcze nie są, ale będą. I wieżę, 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 jeszcze raz wieżę. Oczywiście jest takie ulepszenie właśnie przeciwko statkom także, bardzo istotne, jak właśnie wytrzymałość budynków i to też chyba gdzieś tam w międzyczasie zrobiłem. Natomiast jeżeli tam mam cały czas pod swoimi bramami, pod swoimi wybrzeżami cały czas armię jego fregat, no to ciężko jest jakkolwiek reagować. Nie wiem, czy był sens budowania tych fregat, które ja budowałem. Wydaje mi się, że to była strata kasy. Natomiast człowiek w stresie robi różne rzeczy, żeby sobie jakoś tam poradzić i to była dość stresująca według mnie sytuacja. Także tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o statki, bo to jest główna myśl, którą chciałbym przenieść mimo wszystko na karty tam dzisiejszego odcinka. Źródło pożywienia to po pierwsze. Po drugie, bardzo potężna jednostka, jeżeli bardzo dużo zainwestujemy w nią, ponieważ ona wymaga ponad 70k, ponad 70 tysięcy surowca każdego, jeżeli dobrze pamiętam. No i oczywiście węgiel i żelazo jako jego nabój, jako jego amunicję, nabój, no. Jako jego amunicję. I to jest bardzo, bardzo, bardzo istotne. Powolutku wchodzimy do pomarańczowego, jak widzimy. Jak widzimy, to powolutku wchodzimy do pomarańczowego i to jest takie bardzo, bardzo śmieszne, że oni mają taką przewagę, ale to też mimo wszystko pokazuje, jaki komputer jest słaby. Jaki komputer jest słaby i mimo very harda on po prostu sobie nie daje rady i gdzieś, gdzie powinien działać ten efekt kuli śnieżnej, bo on jest naturalnym następstwem właśnie wygrywania, naturalnym następstwem właśnie dominowania przeciwnika i tego, że ta przewaga zaczyna rosnąć i rosnąć i jeszcze raz rosnąć. Także tu komputer zawsze daje ciała i tak jak widzicie, no pomarańczowy w zasadzie już nie ma. Jestem w jego murach, jestem w jego miejscowości, w jego miasteczku, na jego terytoriach i całkowicie go dominuję, co jest śmieszne naprawdę, bo nie tak powinno to wyglądać, ponieważ to jest very hard, powinien dawać jakiś opór, a daje Dużo, dużo rozrywki, dużo, dużo śmiechu mi w zasadzie i naprawdę jak ja to grałem, kiedy ja to ogarniałem, to ja się bardzo głośno śmiałem, jak widziałem, co się dzieje, jak cały czas mapa się zmieniała, jak cały czas coś tamtego i w momencie, gdy, wiecie, w momencie, gdy gramy na przykład komputer kontra gracz, albo gracz kontra gracz, to wychodzą swego rodzaju jakieś taktyki czy coś. I widzieliście na samym początku, ja rozwaliłem bardzo szybko mojego bliskiego wroga, bardzo bliskiego sąsiada i kolejny atak, znowu poszedłem za ciosem, za ciosem, ponieważ to jest właśnie efekt kuli śnieżnej, że cały czas wyrabiałem sobie coraz to większą różnicę, coraz to większą, szukam słowa, coraz to większą przewagę, tak, coraz to większą przewagę i tak jak grałem od 1 przeciwko 4, tak nagle się dzieje 1 przeciwko 2, gdzie to już jest wielki postęp, no i cały czas moje armie idą do przodu, tak, cały czas moje armie nadal idą do przodu i fokusujemy się w tym momencie oczywiście na białym. Cały atak, którykolwiek mam, czyli oba koszary, obie pary koszar XVIII-wiecznych skoncentrowane są właśnie na i ataszat z tarczownikami bodajże, chociaż nie, tarczownicy idą nadal na fioletowego, czyli sami pikinierzy atakują cały czas białego i to jest bardzo zabawne, to jest bardzo ciekawe, że mimo tego, że mamy tylko dwa koszary, dwie budowle koszar XVIII-wiecznych, to ten komputer sobie nie radzi. To jest też bardzo ciekawe. Będę chciał zrobić też film na podstawie takiej, że będę robił jednostki w ogóle, tak jak robię jednostki XVII-wieczne pikinierów, tak będę chciał zrobić jednostki XVIII-wieczne pikinierów. Zobaczymy, jak to będzie działało, spróbujemy sobie to jakoś porównać i ogarnąć. Natomiast no, teren kontynentalny, teren kontynentu sam jest bardzo, bardzo trudny według mnie. Aspekty lądowy, a wodny to jest główny. Jeżeli któryś u nas będzie ubolewał, to ten pierwszy musi nieco dać, powiedzmy, czadu, czy powinien dać wtedy takiego kopa nam, abyśmy mimo wszystko chcieli dalej atakować, żebyśmy dalej mogli się rozwijać. I jeżeli jeden będzie tam bardzo, bardzo ubolewał, a no nie oszukujmy się, ale u mnie w tym momencie floty morskiej w ogóle nie ma. W ogóle nie istnieje moja flota morska ze względu na to, że się bardzo skupiłem na jednostki atakujące lądowo. Ponadto uważam, że jeżeli pomógłby mi Seledynowy i byśmy zawładnęli, tak jak w pierwszym filmie była ta mapa i gdzie mieliśmy pokazane plus minus rozłożenie wojsk, tak i w tym momencie jakbyśmy właśnie kontrolowali półwyspy i powiedzmy sobie postawili jakieś tam jednostki na pograniczu, na tym naszym akwedukcie, tak, to jest akwedukt, jeżeli dobrze pamiętam, do wody i tak dalej, takie wodociągi greckie, bodajże tak? Jeżeli się mylę, to mnie od razu poprawiajcie. No, ale Ale tak bym się skoncentrował, tak bym zrobił i wtedy bym mógł spokojnie iść z ulepszeniami, jeżeli chodzi o moje jednostki wodne. No, mimo wszystko jakoś tam jeszcze ogarniamy, a w rzeczy samej w sumie to dominujemy. Dominujemy teraz białego całkowicie odcięty i to jest też bardzo ciekawe, że komputer sobie sam nie może poradzić. Tak jak niebieski nasz gracz, którego w zasadzie pewnie nie zauważyliście, że takowy gracz był na samym początku, bo był. Tak on powiedzmy osłabił nieco fioletowego, bo nie uważam, że jeżeli on tak szybko padł, to tak jakby go nie było. Nie, nie, nie. Tak to nie ma, ponieważ ten atak, który poszedł na niego i ten atak, który on troszeczkę rozbił, troszeczkę był osłabiony, troszeczkę inaczej się sfokusował gracz, tak dzięki temu my jesteśmy wolni, my jesteśmy osobami, które... O, duża inwestycja. My jesteśmy osobami, które w tym momencie nie są jakoś specjalnie atakowane i możemy się skupić na tym, na czym chcemy i mimo tego, że on bardzo szybko padł, to on też bardzo osłabił na samym początku, a sam początek jest bardzo, bardzo istotnie ważny. <sighs> Bardzo szybko mówię. Chciałem tu dojść do takiego momentu jak ulepszenie statków. Prawdopodobnie już ulepszyłem statki, bo jest minuta 27, jeżeli chodzi, a tutaj mam 27, że ulepszam statki. Tak, buduję fregaty. O, tak, budowa jest fregaty. Tak. Dobrze, czyli już zaczynamy dostrzegać. Całe drzewko, jeżeli chcecie, to wpiszcie w komentarzach, to wam też rozpiszę, jakoś ogarnę i zobaczcie fregata. XVIII-wieczna moja i XVII-wieczna ich. Ja mam tylko jedną fregatę, ona w tym momencie się bije z dwoma fregatami, z trzema się biła, z dwoma albo trzema. W tym momencie z dwoma się bije. Nadal tylko ona. W tym momencie jest druga, która została stworzona. I to jest cała potęga. To jest potęga, że jednostki XVIII-wieczne między jednostką XVII-wieczną to jest niebo a ziemia. To jest naprawdę ogromna różnica. I cóż, chciałem zwrócić uwagę na to, że statki mimo swojej ogromnej ceny, ponieważ uważam, że to nie jest może nie tyle ogromna cena. To zależy. To zależy. Widzicie, szybko, nie? Cztery fregaty XVIII-wieczne i fregaty XVII-wiecznej nagle nie ma. Nagle nie ma, po prostu jakby znikła. To nie jest duży koszt, jeżeli chodzi o kwestię już godzina 25 w tym momencie rozgrywki. To nie jest duży koszt po godzinie. To jest duży koszt, jeżeli nie mamy w ogóle naszej gospodarki tak rozwiniętej, jak powinna ona być rozwinięta. Czyli wiecie, jak on mnie zaatakował, żeby was nie skłamać, ponieważ wszystko mam tutaj na tym. 8 minuta, czyli plus minus razy 3, 25 minuta. On w 25 minucie zaczął mnie atakować. W 25 minucie zaczął mnie atakować fregatami XVII-wiecznymi i w tym momencie moja gospodarka stanęła pod wielkim znakiem zapytania i w tym momencie moja cała To już wszystko w sumie. Tak, to już wszystko, jeżeli chodzi o tą kartę. I cała ta jednostka, właśnie ta fregata, rozwaliła moją gospodarkę, tak. I w tym momencie była sytuacja taka, widzicie, nawet wieże są bardzo, bardzo mocne, jeżeli się ulepszy i tak dalej. Mimo że to jest fregata XVIII-wieczna. No i moja cała gospodarka staje pod znakiem zapytania, ponieważ nie ma niczego bardziej opłacalnego, jeżeli chodzi o surowiec, jak kamień. Kamień jest bardzo drogi, kamień można naprawdę bardzo drogo sprzedawać i to doświadczyliśmy już nieraz, także moi drodzy, widzimy jak jest. Widzimy jak jest, reasumując ten dwuodcinkową krótką serię, jeżeli chodzi o kozaków, to chciałem Wam pokazać przede wszystkim, żeby zwracać uwagę na to, że jest środowisko wodne, jest środowisko lądowe. Jeżeli jeden zacznie ubolewać, to możliwe, że przegramy całkowicie, bo nie oszukujmy się, ale powinienem mniej więcej równomiernie to rozwijać. Natomiast skupiłem się, sfokusowałem całkowicie na lądowym, bo myślałem, że bardzo szybko zaatakuje i w tym momencie ja bym zdominował z Seledynowym tą wschodnią część mapy, to uważam, że Seledynowy by też nabrał swego rodzaju ulepszeń i by miał te statki i by mógł ewentualnie mi pomóc. Także tak. I fajnie się gra, tylko szkoda, że ja nie mam jeszcze takiego talentu, żeby to komentować tak na żywo. To mnie bardzo, bardzo tam denerwuje, że ja nie mogę sobie włączyć kamery i mówić i grać jednocześnie, ponieważ ja nie potrafię się wtedy skupić. Ale uważam, że przez to, że komentuję później, to mogę powiedzieć to, co chciałem powiedzieć. Mam zapisane notatki i przekazuję jakoś tam informacje, jakieś tam powiedzmy informacje, jakieś tam spostrzeżenia i jakieś tam uwagi na bieżąco w sposób taki bardzo szybki. Tak, moi drodzy, wygraliśmy. Ja jeszcze będę chwilę tam sobie jeździł, prawdopodobnie tak jeszcze chwilę to będzie trwało. Natomiast ja Wam dziękuję za dziś. Możecie mi uwierzyć na słowo, że wygramy. Pokażę Wam na końcu jeszcze, pokażę, że jednak wygraliśmy. Ja Wam dziękuję za dziś. Trzymajcie się ludzie bardzo ciepło i do następnego odcinka Cossacks Back To War. I możecie pisać w komentarzach, jaki aspekt chcielibyście zobaczyć następny. Czy może właśnie taką luźniejszą gierę, tylko ja bym musiał mieć naprawdę jakiegoś kolegę, czy kogoś na TeamSpeaku, z kim bym mógł rozmawiać na temat kozaków, bo samemu nie jestem w stanie ogarnąć. To jest mój problem, jeżeli chodzi o komentowanie, że ja nie jestem dobrym komentatorem na bieżąco. No. Także jeszcze raz dzięki Wam za dziś. Trzymajcie się bardzo ciepło i do następnego odcinka Cossacks Back To War. Powrót na wojnę. Trzymajcie się. Tak. Cześć, cześć.